Siema, cześć i czołem, witam Cię serdecznie dzisiaj w pracy po godzinach. Już nikogo nie ma, w zasadzie tylko ja zostałem, ale jeszcze mam trochę rzeczy do zrobienia, będę tu trochę siedział. Sobie kawę chcę zrobić i o tej kawie w zasadzie chciałem Ci poopowiadać. Trochę mi łeb ucięło, ale nic nie szkodzi. I tak jest z ekspresu przelewowego. No, w zasadzie ja będę sobie robił kawę i będę mówił troszeczkę o tym, jak parzyć dobrą kawę z ekspresu przelewowego, bo nie wiem, czy pamiętasz, może nie, ale w latach 90. w zasadzie ekspresy przelewowe, no co prawda nie takie jak ten, były mega popularne. Rozdawali je nawet na takich spotkaniach dla seniorów, zresztą moi rodzice stamtąd mieli taki ekspres, ale ogólnie kawa w nich uchodziła za niedobrą i te ekspresy w Polsce wcale całkowicie się nie przyjęły. Zupełnie w zasadzie inaczej jak w Stanach. W ogóle Stany to jest odrębny, nie wiem, stan umysłu, no w ogóle odrębne wszystko. A mi się akurat podoba. I w sumie słusznie, bo kawa z takiego ekspresu przelewowego jest mega dobra, tylko trzeba, no właśnie, umieć ją przyrządzić i wiedzieć, jak się robi kawę w takim ekspresie przelewowym. Różnica jest kolosalna, jak robimy to dobrze, a jak robimy to źle. My w firmie mamy taki ekspres, naprawdę marka ani model nie jest ważny, to jest akurat Aroma Fresh, coś tam, nie wiem, Melitta Aroma Fresh. Najważniejsze jest to tutaj, co jest, czyli ziarna. Ktoś wchodził? Akurat zamknęliśmy niedawno, nikt nie powinien wejść, ale... Dobra, jeszcze wezmę, zamknę. Możemy zamknąć firmę już na dobre teraz. Dobra, wracam do tematu, bo słuchajcie, kawa, którą można kupić w sklepach, w marketach, totalnie się nie nadaje do picia w ogóle. Po pierwsze, jej mielenie ani nie jest odpowiednio drobne dla ekspresów takich kolbowych, ciśnieniowych, ani nie nadaje się do ekspresów przelewowych, bo tutaj te ziarna są mielone dość grubo. Zresztą za chwilę Ci pokażę, jak ta kawa się skończy robić, jak tam są grube te ziarna. To jest pierwsza rzecz. Już nie wspominając o tym, że te wszystkie marketówki, wiesz, tak jak masz jakieś te, co tam jest, Tchibo, Family i tak dalej, nie wiadomo jak długo w tym sklepie leżą od palenia tej kawy. No nie jest to dobre. Polecam jednak, jest pełno i palarni online, i sklepy typowo z kawą, gdzie można kupić w normalnych cenach. To nie są jakieś wygórowane te ceny, ale kawę świeżą. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Kawa do ekspresu takiego przelewowego różni się od kawy do ekspresów, powiedzmy sobie, kolbowych na espresso stopniem palenia. Na espresso są kawy dość mocno, ciemno palone, a tu w przypadku przelewu, no nie stosuj takiej kawy. Weź faktycznie, jak są na opakowaniach, ja Ci pokażę, co akurat stosujemy.
To jest coś takiego, to w biedzie idzie kupić i to jest całkiem dobre. Ona teoretycznie nadaje się do wszystkiego, ale jak sobie spojrzymy na ziarna, to faktycznie ona nie jest jakoś mocno palona, więc do przelewu się nadaje i to nie jest żadna ściema marketingowa, bo kawy po prostu do ekspresów przelewowych nie są tak mocno palone jak kawy do ekspresów kolbowych, gdzie tam jest mocniejsze palenie na espresso. To jest pierwsza rzecz, dobra kawa, bo w końcu kawę pijemy. I w zasadzie druga najważniejsza rzecz, nie, to jest woda. Ja sobie od razu naleję. A i trzeba pamiętać, ale dźwięki, że w zasadzie w większości przypadków ta podziałka, która jest w tych zbiornikach, ona jest wyskalowana na filiżanki. Więc jak ktoś, tak jak na przykład ja tutaj, piję w kubku, to jedna porcja to są dwie filiżanki. Mniej więcej. Nawet wychodzi tutaj u nas ciut więcej, więc troszeczkę więcej tego robię. I dlaczego woda jest tak ważna? Bo ona stanowi większość kawy, tak? To jest jasne. Po pierwsze, nie lej wody prosto z kranu. Raz, że ci to zamuli czajnik, zakamieni się, po prostu. To dwa, ta woda najczęściej ma dość wysoką twardość, stosunkowo wysoką mineralizację, rzędu tam nawet 600 mg na litr. I ta kawa, ten aromat nie ma prawa się rozejść w tej kawie prawidłowo i no dupa z dobrej kawy po prostu. To jest jedna rzecz. Dlaczego z kolei nie kupować wód takich dość mocno, nie wiem, odfiltrowanych, o niskiej stopni mineralizacji, jak na przykład żywce i tak dalej, które mają ten certyfikat dla matki dziecka, bo one mają za niską mineralizację. Te wody są wyjałowione, to jest chyba takie najlepsze określenie i one faktycznie nadają się do dzieci, nawet do noworodków, dzięki tej właśnie niskiej mineralizacji, ale do kawy to też nie jest najlepsze. Ja sprawdziłem różne opcje i taka woda po prostu kranowa, ale przefiltrowana przez czajniki i tutaj z tymi troszeczkę mocniejszymi filtrami w naszym przypadku, bo w Poznaniu woda jest dość twarda, ten Maxtra Plus to się nazywa, idealnie sprawdza się do kawy, więc to jest jedna rzecz. Mamy już dwie sprawy załatwione. Dobre ziarna i dobra woda. Teraz trzecia, kolejna rzecz to jest przygotowanie tego espresu. Poza wlaniem wody oczywiście. I tak po prawdzie w każdym ekspresie przelewowym robi się to co samo. Filtry. Ja polecam takie filtry jednorazowe, nie te wielorazowe, siateczkowe, bo moim zdaniem one są do niczego. Grzyby jakieś tam powstają, nie wiem, nie lubię tych filtrów, więc takie coś, a to nie jest drogie, bo taka paczka filtrów w Coffee Desku na przykład to jest Kilkanaście chyba złotych za 100 filtrów. To jest stosunkowo niewiele, parę groszy taki filtr kosztuje. I koniecznie nie te z ostrym końcem, bo te z ostrym końcem to są do dripów, do przelewów takich ręcznych, a do ekspresu takiego przelewowego, ale automatycznego mamy z płaską końcówką. Bardzo ważne, to sobie zagnij, bo on ci nie będzie wchodził prawidłowo. Oczywiście wielkość filtra musisz sobie dobrać do ekspresu, który masz. Ja to normalnie robię na blacie, ale chcę ci pokazać, żebyś widział, że zaginam faktycznie te końcówki. I dopiero teraz taki filtr wkładamy sobie tutaj do tego miejsca na filtry, nie? Żebyś czasami <laughs> w ogóle filtra nie wsadzał, bo cała kawa, te fusy polecą ci do czajnika, jeszcze tutaj zapchają ten malutki przelewik, który tutaj jest, tą dziurę i to już jest w ogóle masakra. I co teraz wkładamy filtr do ekspresu? Nie. Słuchaj, nie. Nie rób tego. To jest jeden z ważniejszych czynników tak naprawdę przy przygotowaniu ekspresu, bo wyobraź sobie tak. Tu oczywiście ta woda spływa, ona jest podgrzewana, jak już ma odpowiednią temperaturę, to samoczynnie ciśnieniowo tutaj wylatuje i przelatuje przez kawę, tak? No właśnie, i gdzie idzie pierwszy aromat? Nie w czajnik. Filtr, żeby go nasączyć. Więc koniecznie trzeba ten filtr przelać, przynajmniej gorącą wodą, a najlepiej jeszcze wrzątkiem. Ja to robię po prostu gorącą wodą i idę to zrobić. Dobra, o, już jestem, proszę bardzo, filtr przelany i teraz go mogę dopiero tu włożyć. I takie przelanie filtra ma jeszcze tą bardzo dużą zaletę, że jak zaczyna spływać i on by nie był przelany, to on potrafi się po prostu zamknąć, nie? Wiadomo, jak się nasącza. Dobra, idziemy. Idziemy parzyć tą kawuchę. Woda nalana, filtr jest umieszczony, że tylko aparat ma problemy z ostrością. Ja mam wybraną ilość, o właśnie tutaj na dwie i kawa mielona. Teraz robimy sobie tylko cyk. I w ogóle się nie chcę skupiać. O, może teraz za chwilę. Tu już się zaczyna. O, i proszę. I na świeżo się mieli. Tutaj teraz kawa zmielona leci. O, i za chwilę woda będzie brana. I za chwilę będzie tutaj piękna kawucha sobie powoli kapała. I wiesz co, jak ja jeszcze czekam, aż tu mi się ta kawa zrobi, to jeszcze od razu jedna ważna rzecz. A propos eksploatacji takich ekspresów. Gdybym miał teraz kupować, kupiłbym nieco inny model. Przede wszystkim z wyjmowanym tym tu zbiorniczkiem na wodę, bo tam z czasem, mimo że ta woda jest filtrowana, się takie osadzają różne jednak nieprzyjemne, niefajne rzeczy i trzeba to tutaj ręcznie wkładać łapę, tam to czyścić. Jak byłby wyjmowany, to co jakiś czas po prostu się wyjmuje cały zbiorniczek, szuruburu, szuruburu, gdzieś tam płynem. Jest elegancko, tylko dobrze to potem przepukaj, nie? To jest jedna sprawa. I druga sprawa, trzeba pamiętać, że na tej grzałce, która podgrzewa tą wodę, mimo wszystko zbiera się kamień. Obojętnie jakiej wody byś nie stosował. Więc koniecznie co jakiś czas należy robić proces odkamieniania. Kiedyś chciałem to nawet nagrać, ale mi się w sumie odechciało.
Kupujesz jakikolwiek odkamieniacz, rozcieńczasz to w odpowiednich proporcjach, tak jak tu jest podane, z wodą, zalewa się praktycznie do pełna i włącza proces odkamieniania. Jeżeli twój taki przelewowy ekspres nie ma tego systemu odkamieniania mleka, <laughs> odkamieniania mleka, odkamieniania wody, grzałki, to puść po prostu normalnie ekspres na maksymalną ilość kaw z tym środkiem odkamieniającym w wodzie, tak, ale bez kawy, żeby on kawy nie parzył, tylko żeby to sama woda po prostu przelatywała i ta grzałka też się odkamieni. To jest bardzo ważne, bo ten kamień potem, raz, że nie mamy dobrej temperatury, to dwa, ten kamień no też wpływa na smak tej kawy, a siłą rzeczą w końcu zacznie od tej grzałki gdzieś tam odpadać. No i tutaj już kawucha pięknie sobie leci. Większość, chyba wszystkie praktycznie ekspres przelewowe mają od dołu też podgrzewanie, więc ona może tam nawet jakiś czas być podgrzewana. No i powiem Ci, że aromat kawy, który się potem niesie, to jest coś niesamowitego. No, kawa zrobiona, aromat się rozchodzi, można nalewać. W ogóle jeżeli jesteś z teamu, który uważa, że śmietanka i cukier kawę hańbią, to lepiej odwróć oczy, bo ja właśnie w takiej formie podania kawę piję. Natomiast najpierw Ci pokażę czajniczek do umycia. Jak wspaniale taka kawa wygląda. A jak pachnie. Rewelka. Obiecałem i słowa dotrzymuję. Tak wyglądają ziarna kawy po zmieleniu. Zwróć uwagę, że są znacznie, znacznie grubsze. Niech się jeszcze tylko skupi kamera. Tak, o, są znacznie, znacznie grubsze niż ziarna takie, powiedzmy sobie, klasyczne, które kupujesz w sklepie, więc nie bez przyczyny mówiłem, żeby koniecznie była odpowiednia kawa. Ja teraz czy americano, czy taką z przelewu najczęściej piję z taką płaską łyżeczką cukru, ale koniecznie brązowego. Nie lubię kawy z białym cukrem. I śmietanka, mleczko w nie za dużej ilości. I ja osobiście w takiej postaci kawę z przelewu i właśnie americano lubię najbardziej. No do espresso wiadomo, nic nie dodaję. Tak samo jak do cappuccino czy do latte. Frappe też się robi z brązowym cukrem. Że wszystko zależy jak leży. I to w zasadzie by było tyle. Także smacznej kawusi. Wracam dalej do pracy po pracy. Gorąca, ale to jest to jest ten smak. Nie skreślajcie przelewów. Kawa potrafi być naprawdę mega. A jeszcze jedna rzecz, zanim się pożegnamy, bo bym zapomniał, tak się skupiłem przy tej higienie o tym odkamienianiu, że młynek co jakiś czas też warto przeczyścić, jego się wyjmuje i tu od spodu, jak to się otworzy, tutaj, gdzie wypada zmielona kawa, tak samo. Bo nawet najlepsza kawa z najlepszą wodą z zasyfionego ekspresu dobrze nie będą smakowały.